Witajcie kochani. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dzisiaj zaplanowałam dla Was rozkład Cała prawda o Waszej relacji. Zobaczmy, co tam się u Was dzieje w tej chwili i zobaczymy, co Tarot nam podpowie. Cała prawda o Waszej relacji. Cała prawda o Waszej relacji. Zobaczymy, jak tą relację widzą karty Tarota. Cała prawda o Twojej relacji. Cała prawda o Waszej relacji. Cała prawda o Waszej <clears throat> relacji. Dobrze. Energia rozkładu ogólna to rydwan, a więc bardzo szybki rozwój relacji tutaj się dzieje, widać <clears throat> wyraźnie. Zobaczmy, co nam karty powiedzą. Co jest teraz? Co jest tutaj teraz w Waszej relacji? Dobrze. Tło tych wydarzeń. Tutaj zobaczmy. Tło tych wydarzeń. Ok. Dobrze. I tutaj później wyciągniemy sobie jeszcze karty rady. Na razie zobaczmy, <clears throat> co widać w kartach. Ogólna energia rozkładu rydwan, czyli bardzo szybki rozwój relacji. Być może tutaj bardzo poznaliście się, tak, i bardzo szybko się wszystko potoczyło, tak? Te konie bardzo szybko ciągną wasz rydwan. Może też karta sugerować, że dużo podróżujecie, albo że poznaliście swojego partnera, poznałaś czy poznałeś swojego partnera, partnerkę w czasie podróży. O tym ta karta rydwanu mówi, tak? I w tej chwili widać wyraźnie, że ten wasz związek się rozwija, tak? Tylko czy w dobrym kierunku, bo widać, że te konie tutaj, no to są różne emocje, które Wam towarzyszą, tak? I Wy musicie tutaj pilnować równowagi, tak? W tym związku, żeby te konie Wam się nie rozjechały, żeby się rydwan nie posypał, tak? On musi, cały czas musicie tymi emocjami sterować, tak? Żeby ten rydwan, wasz związek dobrze się rozwijał w odpowiednim kierunku. Zobaczmy, co nam się pojawiło, co jest teraz. No jest tutaj są jakieś kłótnie, jakaś blokada na drugą osobę, jakieś nieporozumienia się pojawiły.
Czy nie rozmawiacie w tej chwili ze sobą, czy po prostu nie ma szczerości w waszej relacji. Karta może o tym mówić, że właśnie nie ma takiego prawidłowego przepływu, tak? Jest jakaś blokada na siebie. Czy jedna osoba jest zablokowana, tak, nieszczera, czy oboje macie jakieś sporne kwestie odnośnie waszej relacji, w czymś się nie dogadujecie, tak? Każdy ciągnie w swoją stronę. Widać, że tutaj bijecie się z myślami, ale też może sugerować karta, że po prostu są kłótnie, tak? I widać wyraźnie tutaj w czwórce kielichów, że jest takie rozczarowanie trochę tym związkiem, tak? Widać wyraźnie, że ta czwórka kielichów to jest takie poczucie apatii, takiego właśnie rozczarowania. Właściwie tak nie tak miało być, nie tak to sobie wyobrażałem, wyobrażałam, tak? No, takiego też niezdecydowania. Jest to karta, która mówi o takim braku motywacji, pomysłów na dalszy ciąg, tak? Na rozwój, ale też ta karta jest kartą nowych możliwości, które musicie po prostu odnaleźć, tak? Poprzez rozmowy, tak? Bo tutaj widać, że ten brak, słaba komunikacja albo brak komunikacji takiej szczerej między wami wyraźnie wprowadza czy jedną osobę z waszej relacji, czy oboje to czujecie, właśnie w <clears throat> taką apatię, tak? Takie rozczarowanie. Karta mówi: otwórzcie się na siebie, tak? Zacznijcie rozmawiać szczerze. Pracujcie nad swoim związkiem, bo wszystko można naprawić, tak? To jest też karta takiego pojednania, no, takiego po prostu empatycznego podejścia do drugiej osoby, tak? Otworzenia się na tą osobę, żeby nie patrzeć tylko na to, co było rozczarowujące, tak? Bo widać wyraźnie tutaj na tej karcie ta osoba zwrócona jest w stronę tych kielichów, tych emocji, które ją rozczarowały, tak? Natomiast nie widzi tego kielicha pełnego nowych możliwości, tak? I tutaj się pojawia karta dziewiątki kielichów, tak? Jakbyś miała poczucie, czy miał poczucie, że twoja partnerka no, za mało czasu ci poświęca, tak? Bardziej prowadzi życie takiego szczęśliwego, zadowolonego z życia singla, tak? Co nie jest nie zawsze jest w związku dobre, tak? No różne są związki, niektóre związki są takie, że po prostu ludzie się tak umawiają, tak? Że dają sobie dużo wolności i dużo takiej swobody, tak? Natomiast nie każdemu to odpowiada. Jeżeli jedna osoba właśnie nadużywa tej wolności, no to może właśnie wywoływać taką takie poczucie rozczarowania w drugiej osobie w związku, tak? I tutaj właśnie taka energia w Waszej relacji się pojawiła, więc można przypuszczać, że ten rydwan, no ta energie Wam się tutaj rozjeżdżają, tak? Że ten rydwan goni do przodu, ale Wy tak nie do końca panujecie nad tymi emocjami, tak? Tutaj jest potrzeba właśnie wyszukania tego złotego środka, tej równowagi, tak? Żeby po prostu ten rydwan popłynął w tym kierunku, w którym byście sobie oboje życzyli, a nie mogą Wam się te energie tutaj rozjeżdżać, tak? Mamy rycerza pentakli. Może to być energia Twojego partnera, tak? Czyli sugerowałaby karta, że jest to osoba bardzo taka bardzo zorganizowana dobrze, jeżeli chodzi o taką sferę materialną, tak? To jest rycerz, więc osoba w średnim wieku, która dużo czasu poświęca pracy, która ma wszystko bardzo dobrze zaplanowane, długoterminowo zaplanowane, tak? Być może tutaj jest taka sugestia, że osoba ta na przykład dużo się angażuje w swoją karierę, w swoje zawodowe sprawy, tak? I brakuje jej czasu na to, żeby ten czas mieć dla Was, tak? No i Rycerz Pentakli jest taką kartą pracoholika, także to tutaj też karta może sugerować, że właśnie w tą stronę ta jedna z osób ciągnie, tak? Skupiając się bardziej na sobie. I za mało czasu, za mało, nie macie wspólnie tego czasu na cieszenie się życiem, tak? Bo Rycerz Pentakli, on ma takie postrzeganie świata, że on bardziej właśnie skupia się na pracy i jemu za dużo, nie, on za bardzo nie potrzebuje rozrywek, za bardzo nie potrzebuje właśnie takich przyjemności z życia, bo on tą przyjemność czerpie ze swojej pracy, tak? Z tego samorozwoju, ze swojej kariery. On jest bardziej skupiony właśnie na tej sferze materialnej i na takim budowaniu właśnie tego swojego statusu materialnego. Natomiast tych emocji, takiego romantyzmu u rycerza Pentakli jest mało, tak? On raczej postrzega partnerkę bardziej jako właśnie wspólnika, czy, ale no też tak może być, tak, że jako takiego bardziej by cię wciągnął chętniej w swoją pracę, tak, zaangażował, niż zorganizował ci jakąś romantyczną kolację, tak, na tej zasadzie to jest.
Ale on tutaj planuje zawsze długoterminowo i on jest bardzo taki ułożony, tak? On jest bardzo zdyscyplinowany. No co nie, tylko właśnie to wszystko jest sfera materialna, tak? Tutaj tych emocji brakuje, aczkolwiek pojawia się as kielichów, czyli on tutaj do Ciebie uczucia ma, tak? Ten as kielichów może mówić o tym, że tutaj jest zaangażowanie z jego strony. No nie jest ono na bardzo wysokim poziomie, w tym sensie, że może karta mówić, że Wy w ogóle jesteście na początku tej relacji, tak? Że to dopiero się zaczyna, tak? Dopiero się coś tutaj rozwija i tutaj to jest takie docieranie się, tak? Jeszcze takie organizowanie waszego życia wspólnego, no, że tutaj jeszcze jest dużo właśnie do przedyskutowania, do właśnie wyszukiwania tych kompromisów, no, do takiego ustalania, co Wam pasuje, a co Wam nie pasuje, tak? Tylko właśnie karta mówi, musicie się na siebie otworzyć, żeby ta komunikacja była zdrowa, szczera, wtedy dopiero to będzie miało ręce i nogi, tak? Będzie miało rację bytu, będzie się układało tak, jak będziecie oboje tego chcieli, tak? Dziewiątka, przepraszam, pustelnik, Wielkie Arkana, tutaj jedyne chyba w tym rozkładzie w tej chwili, tak, też mówią właśnie o tym, żeby kierować się intuicją, kierować się sercem, wsłuchiwać się w siebie, w swoje potrzeby, tak, w swoje potrzeby, w potrzeby partnera i tak układać sobie tą relację, żebyście oboje byli zadowoleni, tak, żebyście po prostu czuli się pewni w tym związku, tak, żebyście byli pewni siebie nawzajem, tak, żebyście sobie ufali, żebyście mogli na siebie liczyć zawsze w każdej sytuacji, tak. To jest taka karta, która mówi właśnie o tym, o tej budowaniu tej siły wewnętrznej, tak. No albo właśnie swojej własnej siły wewnętrznej, tak, ale też może chodzić tutaj o taką tą wewnętrzną siłę waszego związku, tak, żeby to było na takich trwałych fundamentach zbudowane. No to właśnie jest potrzebna ta komunikacja, tak, która widać tutaj w waszej relacji. Karta sugeruje, że jest słaba, tak, że jest tutaj wyraźna jakaś nieszczerość w relacji. Jest to karta, która też mówi o przeprosinach, także być może <clears throat> tutaj musicie po prostu się zastanowić, czy któreś z Was właśnie nie przegięło w jedną stronę, że te emocje tutaj się rozjechały w tym rydwanie.
I być może ktoś tutaj powinien wyjść tak, z taką propozycją pojednania, propozycji jakiejś takiej właśnie romantycznej, żeby rozniecić ten ogień, tak, w waszej relacji, żeby się zaczęło coś tutaj w sprawie kielichów i tych emocji takich pozytywnych więcej dziać, tak? Bo jeżeli chodzi o kielichy, no to mamy tylko tą apatię, no i tą kartę właśnie takiego początku, tak? No widać, że to jeszcze nie popłynęło szybko, tak? Chociaż Rydwan może mówić o tym, że jeżeli się przełamiecie, tak, i te rozmowy tutaj będą szczere, to ten związek szybko się rozwinie, tak? On tutaj ma bardzo duży potencjał, jeżeli chodzi o energię rozwoju, tak? To są wielkie arkana, więc tutaj widać, że potencjał jest bardzo duży, tylko właśnie te emocje i ta szczerość, tutaj właśnie to panowanie nad tymi emocjami jest w waszym związku konieczne, żebyście nie funkcjonowali jak tacy zadowoleni z życia single, tak? Bo karty sugerują, że w tej chwili albo jedna osoba, albo oboje jesteście w takiej energii dużej wolności, małym skupianiu się na drugiej osobie, tak? Bardziej na sobie i skupiacie się na sobie i na tym, żebyście wy byli zadowoleni, tak? Natomiast no, w relacji trzeba pracować nad związkiem tak, żeby to się układało w obie strony, tak? Żeby obie strony były zadowolone. Pojawia się ósemka pentakli, więc tutaj widać wyraźnie, że dużo pracy przed wami, jeżeli chodzi o ten związek. Tutaj jeszcze trzeba wiele, wiele etapów przejść, tak, żeby poczuć rzeczywiście, że jesteście we właściwym miejscu, że ten wasz związek jedzie w odpowiednim kierunku, tak, że to wszystko się toczy tak, jakbyście tego chcieli. Pojawia się też karta cesarza, która mówi o tym, że jedna z osób może tutaj być jakąś taką dominantą, tak, że bardziej lubi kontrolować, bardziej lubi właśnie rządzić, bardziej narzucać swoje racje, tak. Karta sugeruje, że tutaj jest też taka energia w waszej relacji i to też trzeba dostrzec i właśnie wypracować równowagę, żeby nie było tak, że jedna osoba chce po prostu tak jakby zdominować drugą, tak? Bo o tym mówi cesarz. On właśnie jest taką, to jest taka karta kontroli władzy, takiej zaborczości też, braku kompromisów, to jest karta, tak? Tutaj się pojawiła w tle waszej relacji, także ta karta podpowiada, na co musicie zwrócić uwagę, żeby ta relacja dobrze się Wam rozwinęła, tak? Jest też król buław, więc widać, że tutaj jest bardzo duża namiętność, bardzo duże zaangażowanie takie w sferze takiej bliskości, tak? No, ale to są buławy, tak? To nie są kielichy, to nie są emocje takie, romantyczność, tak? No zależy na co komu, tak, w związku zależy, bo <laughs> są związki, które oczywiście na takich buławach, na tym ogniu płyną i im to odpowiada, tak? No ale widać wyraźnie, że tutaj u Was ta apatia, rozczarowanie, czy jednej strony, czy ogólnie w tej chwili w Waszym związku jest, tak? I to ta nie do końca otwartość na drugą osobę też jest, tak? Także karty właśnie w ten sposób widzą Wasz związek, tak? I cóż Wam podpowiadają? No ten rydwan, ja Wam życzę, żeby jechał w takim kierunku, w którym sobie Wy oboje życzycie, tak? Musicie po prostu szczerze rozmawiać, żeby te Wasze koniki ciągnęły rydwan w tą stronę i z taką prędkością, jaką sobie tutaj sami wymarzycie, tak? Także tutaj właśnie taka energia w kartach Tarota pokazała się, jeżeli chodzi o relację, którą masz na myśli. Bardzo serdecznie, kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną w kanale Podpowiedzi z Tarota. Bardzo dziękuję Wam za lajki, subskrypcje, za komentarze. Oczywiście proszę o kolejne. Ja zapraszam Was na kolejne rozkłady, kolejne filmiki, bo oczywiście podpowiedzi z Tarota są dla Was. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.